Znajdujemy się w Dzierżoniowie, w hali Osiru. Jest to już 21. edycja turnieju zapaśniczego z okazji Święta Odzyskania Niepodległości. Tutaj odbywają się cyklicznie te zawody i na dzień dzisiejszy zameldowało się ponad 100 zawodników i zawodniczek z czterech państw: z Węgier, Słowacji, Czech i Polska. Zawody odbywają się w kategoriach wiekowych młodzik, czyli roczniki 2,7, 2,9 i kategoria wiekowa dzieci, czyli 2,10 do 2,14. Powiat dzierżoniowski reprezentuje Bielawianka Bielawa, Sowa Pieszyce, Junior Dzierżoniów i nowa powstała sekcja Irona Bulls Ostroszowice i też Bielawa i UKS Iron Bulls Bielawa. Zawodnicy i zawodniczki z powiatu dzierżoniowskiego, niektórzy wygrywają walki, niektórzy przegrywają. To zależy od doświadczenia, od ilości trenowanych lat, także jest różnie. Dopiero końcowe walki finałowe pokażą, kto dotarł do finału, kto zdobył jakie medale. Przewidziano tutaj medale, plecaki i tak zwane worki, takie skórzane, który sponsor Romster ufundował. Poziom zawodów międzynarodowych jest dość wysoki, ponieważ mówię, są drużyny z Węgier, ze Słowacji, z Czech. Z Czech są dwa kluby, z Brna i z Chrastawy. No i oczywiście przyjechali nawet z Warszawy, z klubów ze Zgierza, z Łodzi, z naszego Dolnego Śląska, czyli Śląsk Wrocław, Cieszków, Rokita Brzeg Dolny, Kudowa i tutaj nasze powiatowe kluby. No mówię, walki są na różnym poziomie, ale dość wysoki poziom jest ogólny na tym turnieju. Zapasy jest to dyscyplina taka, że nie dają się pandemii, trenujemy regularnie, startujemy w zawodach i u nas nie widać tej pandemii. Oczywiście ona panuje tam, gdzie są mniej zahartowani, także nie przeszkadzała nam pandemia, zwłaszcza w powiecie dzierżoniowskim trenowaliśmy regularnie. Jest to sport ogólnorozwojowy, ćwiczymy akrobatykę, zwinność, gibkość i jeszcze siłowe treningi mamy, także dzieciaki, chłopcy, dziewczyny chcą się wywracać, chcą walczyć, rywalizować, także dość chętnie odwiedzają nasze sale. W tym roku mamy Mistrzostwa Polski Młodziczek w Kielcach, Mistrzostwa Polski Młodzików i jeszcze regionalne turnieje. Wszystkie te już mistrzowskie imprezy się pokończyły, juniorów, kadetów, seniorów i przygotowujemy się już spokojnie też do sezonu już zimowego, czyli więcej siły, więcej ćwiczeń takich siłowych z partnerem i do przyszłego roku się przygotowujemy. Nasz klub Junior Dzierżoniów w tym roku zdobył ponad 100 punktów według klasyfikacji ministra.
Tutaj w powiecie jesteśmy jednym z drugich klubów, którzy jesteśmy najwyżej klasyfikowani w rywalizacji zdobywania punktów przez ministra sportu. Także tu w Dzierżoniowie mamy dość mocne dziewczyny, które są, cztery dziewczyny są w kadrze seniorek i juniorek, kadetek, także Dzierżoniów sobie tutaj dziewczyny radzą. Mocna ekipa dziewczyn jest w juniorze Dzierżoniów. Zapraszam wszystkie dzieci, czy to chłopcy, czy dziewczyny. Zapraszamy na salę nową, otwartą. Sala znajduje się po byłej szkole gminnej numer 1 na ulicy Ząbkowickiej 70. Także zapraszamy, tam są świetne warunki, sala jest odnowiona, dwie maty, także zapraszamy na zajęcia, odbywają się poniedziałek, środa, piątek.